Ja mam pytanie.
Mhm.
Nie wyglądamy tak samo, Maciek i Kamil. Mamy takie same kolory.
To jakie pytanie, Maciek? Maciek potrafi powiedzieć, mam pytanie i przez dziesięć sekund cicho siedzieć. No jakie pytanie, Maciek?
Zapomniałem szczerze.
<laughs> Ja pierd... Siema, zanim zaczniemy, z przyjemnością ogłaszam, że sponsorem tego filmiku jest S T S, czyli legalny polski bukmacher z najlepszymi dostępnymi bonusami. W związku ze startem nowego splitu Leca, S T S przygotował specjalną akcję, której poza wygraną z kuponu możecie zyskać dodatkowe dwieście złotych. Wystarczy, że po rejestracji z kodem ANTERIAS dobrze wytypujecie zwycięzcę dowolnego meczu podczas najbliższego weekendu rozgrywek europejskich. Dodatkowo, rejestrując się z moim kodem, możecie zyskać bonusy o wartości do tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Pierwsze tysiąc pięćset możecie odebrać jako bonus już przy pierwszych trzech wpłatach, a pozostałe sześćdziesiąt otrzymacie jako nagrodę za wykonanie różnych zadań. Dodatkowo S T S pozwala na pierwszy zakład bez ryzyka do aż stu złotych. Wygrywacie albo dostajecie zwrot. Po więcej informacji zapraszam do linku w opisie pod filmem, zachęcam do użycia mojego kodu w trakcie rejestracji i pamiętajcie, oferta ta jest jedynie dla osób pełnoletnich. I na koniec dziękuję dla S T S za partnerstwo, a wam życzę miłego oglądania.
Jen.
Serio?
Ej, napiszmy elo żelo wszyscy, nieważne. Trzy, cztery.
Teraz piszą, niech coś piszą.
Teraz piszą, no no dawaj, dawaj, Kuba.
Piszą, teraz oni robią. Dawaj, dawaj!
Nie!
Ja muszę brać Q. Czy ty, Kamil, jakiego wziąłeś pierwszego skilla?
Żadnego, czekam właśnie, ale wezmę stuna. Tak celuję w stuna. Nie wiem, ja bym szedł dalej. O, nieważne. Cicho, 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 cicho.
No trzy, wszyscy flashujemy. Raz.
Mogę w niego rzucić bombla.
Nie, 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 nie.
Dwa.
Flash, raz.
Może poczekajmy, poczekajmy.
Raz.
Nie, czekaj, czekaj.
Dwa.
On ma klęsa.
Ja wezmę Q.
Jak pójdzie, to flashujemy tu.
O!
Mam zasięg na Q, rzucać?
Okej.
Rzucać czy nie?
Zdodżuję na pewno.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Dobra, trzy, cztery.
Rzucaj, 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 rzucaj.
Ja.
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, kur...
Mam wszystko.
Mhm. Ty no, patrz, snajper. Ty, może, że? Look at this.
O.
X D.
Ładnie, ładnie.
Co ma jeszcze? Koniec gry.
Jestem tu, jestem tu. O kur...
Myślałem, że wejdą, nie? Ale zobaczyli cię, więc...
Yeah, my bad.
Ja korzystam z Opery G X generalnie i tam wszystkie zakładki się zapisują, jak się włączy kompa czy coś, nie?
Mhm.
I pierwszy raz odpalam kompa po miesiącu, wchodzę w przeglądarkę i to jest pierwsze, co mi wyskakuje. Miałem to odpalone, miałem taką kartę odpaloną.
Zostajemy tu, zostajemy tu.
O!
O kur...
O kur...
O kur...
Oj.
O kur...
Nie! Wychodzimy. Może ja dobiję. Jest szansa, że dobiję, wiesz?
Przepraszam, ze wszystkim. Smokiem go zabił.
<laughs> Akademia taktyczna.
To jest fajny smoke. To jest taki prosty, taki standardowy.
Nie chce mi się. Nie chce mi się, kur...
Ja pierdolę, dacie mi chyba żyć.
Ale kształt. Kutas. Jest, w końcu.
Nie!
Nie wierzę w to.
Gdzie ty jesteś?
No dwóch kur... Z czterech zabijam, no!
Gwen is immune, Gwen is immune, Gwen is immune.
No Maciek, zabij, ona jest na autosa. Zabij, ona jest na autosa. Zabij, na autosa jest.
Jest na autosa, czemu jej nie zabiję?
No zabij, ona jest na autosa.
A nie zabiję jej. Jestem dobroduszny. Żartowałem.
Nie najseksowniejsza? For real? Jak nie jesteś s***ny, to uważam, że M F K jest takim wyborem.
Co ty gadasz?
Albo Kajsa, albo Kajsa.
Stoi.
Ja wygrywam z nim raczej, myślę.
Dobra.
Wow!
A spokojnie, Bart ma to, ma to.
Proszę.
Jak to ma? Ja pierdolę.
Nie, kur... Jo!
Co się stało, kolega?
Nic się nie stało. Było flashować chyba, bo teraz mają barona.
Nie, nie mają.
Nie zrobię go raczej.
Ja już biegnę go ukraść.
Aha. Aha.
Chodź barona! Ty, on się więcej regeneruje niż ty mu bijesz.
Bigo, dobrze.
Ja pierdolę.
Perfect heist. Wiecie, że Orn jest w tej grze? Spójrzcie na to pana szybko. O kurwa, Orn! Pająk, człowiek pająk!
Uuu.
Nie ma człowieka pająka.
O, kogo ja tu mam?
Ja tu pomagam.
Troszkę się kurwa zapędziłeś, kolega. No albo i nie.
O, zajebiście.
O kur...
Ostatnio jakiś widz napisał mi komentarz, chyba pod filmikiem z rok temu, kiedy nowy filmik, napisał mu wkrótce.
To jest takie U.
No przez otwarte.
Ty tak to powiedziałeś, że U brzmiało jak otwarte. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi.
Tak wiem, wiem, bo tak było.
Zapominam kurwa o tym.
No to, że ona jest letality, ty kurwa, no.
Dasz radę w niego? To jest Ragnarok.
Uff. Enemy A D C we mnie flashnął i enemy jungler we mnie kurwa flashnął.
Oni nas dajwują.
Wiem, że nas dajwują, no to kurwa, zauważyłem, Maciek. Pomocy.
Kuba, ty żyjesz czy kurwa odpisujesz na Messengerze?
Twoje stare akurat odpisuję.
Jeszcze drugie combo mam pomysł. Lee Sin Gragas na bocie.
Gdzie to się kombi?
No, wszędzie.
Może dobiję erką. Flashnął?
Flashnął, flashnął, flashnął.
Dobra, jest szansa, że będę miał obrażenia. No nie ma obrażeń. Znerfili, zaraz zadałem.
Elo, żelo.
Tańczy elo, żelo.
Czekam na zaka i skok.
Ej! <laughs> Zajebiste!
Gdzie, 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 gdzie?
No blisko, blisko, blisko.
Od pleców masz już pewnie.
Tutaj był gdzieś. Nie, nie, tutaj był gdzieś.
Co to znaczy kurwa tutaj gdzieś był?
Zakręć kosą, zakręć kosą.
Blisko.
Tak,
Kosa, kosa. O, był, widziałeś? Wyszedł tam, wyszedł tam przez chwilę.
Plecy już masz.
To jak to nie weszło? Był tam na plecach. Plecy. Może robi blue. O, robi blue.
Nie, nie przyjdę tam do ciebie, ale...
Alice chodzi, Alice chodzi, mam łeb.
Dziwko?
Co zrobiłeś?
No co, wygrałem.
Kiss, no knots with thoughts. Tug on the hair and a tug with Crocs. Alligator all the way down to the socks. Elevator all the way up to the spot.